Się najedz teraz, bo potem zjadasz wyrazy. Nie zjadamy końcówek, mówimy ładnie, głośno, wyraźnie. Aż się boję.
Wiosna, wiosna, wiosna przyszła do nas, cała kolorowa ukwiecona. Wiosna, wiosna, wiosna przyszła do nas, cała kolorowa ukwiecona. Niech nam żyją, niech nam żyją!
Dzień dwudziestego szóstego maja, Święto Matki, to najpiękniejsze i najbardziej osobiste święto w roku.
Święto Matki zaczęto. W tym dniu wszystkie mamy obdarzane są szczególnymi dowodami miłości.
Radiowym i telewizyjnym koncercie życzeń.
Słońce coraz stron, to właśnie dla niej piosenki nasze, bo przecież każdy lubi ją. Ale witamy wiosnę, co przyszła tu.
Całować z całej siły, żeby mamy zdrowe były. Maj to życie, maj to kwiaty, bzy, konwalie i bławatki.
Tobie, mamo, go oddaję, żeby ten dzień był najcudniejszy. Tak jak śmieszkę zaśpiewamy mamom. Na majowej łące żabki dają koncert, nutkę taką samą zaśpiewamy mamom.
Nie będę was nudzić, muszę wszystkie kwiatki zbudzić. Wstawaj prędko, wstawaj kwiatku, i ty kwiatku, i ty kwiatku. Święto wielkie zrobią mamie.
Na ręce wykąpię je w rosie świeżej, na piosenki śpiew.
Prosimy gości i dzień pełen jest radości. Proszę, przynieś piątki, bądź grzeczny, nie przeszkadzaj pani.
Zielony i gorący, jest wspaniały i pachnący.
Po obiedzie jest zadane dużo wierszy i czytanek, więcej z mamą odrabiamy, bo na kogo liczyć mamy. Gdy już lekcje odrobimy, to na spacer wychodzimy, na plac zabaw i do parku, zawsze co dzień jak w zegarku.
Po powrocie ze spaceru jest kolacja już gotowa, a gdy do snu się kładziemy, to całusa dostaniemy.
Mama się budzi od rana, myśli wciąż o niebieskich migdałach. Nasza mama, mama zadumana, mama zadumana cały dzień. Błądzi myślami daleko,
Nie zawsze grzecznie się zachowujemy. Przeszkadzamy w pracy, torcik w parce miemy. Wszyscy przyrzekamy, że będziemy grzeczni dla mamy, bo bardzo was kochamy. Więc dzisiaj przyjmijcie od nas życzenia. Sto lat w dobrym zdrowiu i
Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyją nam! Hej! Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyją nam! Hej! Niech żyją nam! Hej! Niech żyją nam! Hej! W zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyją nam!
Udało się, brawo! I jeszcze raz, uwaga! No pięknie, brawo!